Siemanko, z tej strony Carlos, a to jest już szósty odcinek z gry o nazwie Hero Zero. Tym razem gramy na PL 13 i mamy jakąś wiadomość do odebrania. Połóż ociernie, okej. Zobaczcie, mam 13 poziom, jak widzicie. Gramy na PL 13. O, fajnie. Dobra, mam tutaj jakieś walki. Oczywiście wygramy, bo rządzimy. My byśmy nie wygrywali. <laughs> Nie no, żartuję oczywiście, prawda? Dobra. Boże, co to jest? Ja go rozwalę. Patrzcie. O, tę walkę. Uuu, szmata wykryta dała. Co? Co? Fuck, jak on mnie pochłonął. Super, straciliśmy broń rzucaną, ale nie przejmujmy się, bo mamy zapasową. Także luzik, dobra. Coś napisaliście? Dobra, jedziemy z tym koksem. No nic, przegraliśmy, trudno. Co mu w ogóle pisze? A, pamiętam, że nic, okej. To obczajmy sobie. Rankeda na razie sobie obczajmy. Tutaj mamy jakiegoś frajera. Kasanowa. Tego musimy rozpierdolić. I nie możemy, bo nie możemy. Sprawdzimy, co tam za zjebaną drużynę on ma. O, o, u, u. Dziewiąta, ja mam 13. Drużyna lepiej się rozwija i czekajcie, no. Coś sprawdzę. 8 tysięcy. Sorry, piszemy. What the fuck? No ba, no to biorę tę drużynę od razu, nie ma co, nie będę czekał na chwili.
Dobra, sorki, że tak mega byłem cicho, ale czytałem coś sobie podanie, śmieszne. Ja się lepiej spieprzają, dobra. Ale lista no jest okropnie się czuję, sorry za ten cholerny kaszel, no ale co poradzę. Piękna drużyna, jaką przyjmą. To będzie hit życia ludziska. Tutaj mam trening nam się ładuje, jak tam jakby ostatnia końcówka drużyny. Fajnie, jak to by mnie przyjęli, to by był interes życia ludziska. Ja i kurwa tak. Dobra, no nic. Jeszcze tam mam bohatera, czy o. To sobie zrobimy trochę zmian. Czekaj, nie, tym chyba nie. Kurwa, którym to się robiło lot? Nie. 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 Pla. Dobra, ale na razie kliknij to zapisz, to sobie. Fajnie, ulepszyła nam się jakaś brązę. O, kolejną. O, oponkę zdobyliśmy, dobrze. Na razie tylko kondycję będę ulepszał. Czekajcie, no weźmiemy sobie z YouTube. Wklejmy link do kanału. Czekajmy. Dobra, mój kanał. O, fajnie, mamy tyle. Jesteśmy po prostu bogaci, no nie?
Już dawno mnie nie było, wiem o tym. I przepraszam was, ale po prostu nie chciało mi się nagrywać, jakby nie mogłem, przepraszam was. To nie, że nie chciało mi się, zawsze mam. Ale jeśli nie mogę, to muszę was nagrywać, jesteście moją widownią, prawda? Gdzie jest to? Aha. Dobra, mniejsza. Okej. Okej, zobaczmy, kto tu jeszcze jest, ten cały... Aha, dobra. Okej, ludziska, ponieważ już trochę trwa ten odcinek, mam nadzieję, że wam się spodobał. Zostaw lajka, daj suba, sorry, że tak cicho mówiłem. Trzymajcie się, piona.